Przed Wami kolejny mecz ligowy. Mieliście dwa tygodnie przerwy. Jak myślisz, wpłynie to jakoś na Was? To jakoś Was rozpręży, czy...
No na pewno zmieniliśmy cykl treningów, na pewno inaczej treningi miały wyglądać, dlatego że nie było meczu w zeszły weekend, mieliśmy troszeczkę cięższe treningi, ale za to mieliśmy troszeczkę więcej też odpoczynku w weekend, także mogliśmy się zregenerować i przygotować spokojnie do jutrzejszego meczu.
G K P nie grało już od trzech tygodni, jednak ich ostatni mecz z L K S-em, jak można było przeczytać w prasie, zagrali bardzo dobrze. Nie wiem, jakoś analizowaliście ich już grę? Ty coś słyszałeś o tym zespole, czy jak to wygląda?
No, analizujemy zespół zazwyczaj dzień przed meczem, będzie na pewno to dzisiaj na zgrupowaniu miało miejsce. Także dzisiaj się więcej dowiemy na temat Gorzowa, no ale każdy mecz jest inny, także nie sugerujmy się ostatnim występem. Trzeba podejść do tego meczu jak do każdego innego, na maksa się sprężyć i walczyć o trzy punkty.
A patrzyłeś mniej więcej, jak plasuje się w tabeli G K P, jak, nie wiem, czy, czy, czy dużo bramek tracą, czy, czy mało, czy jak to wygląda?
Nie wiem jak reszta kolegów, ale ja nie zwracam uwagi na tabelę, także nie patrzę, czy ktoś jest na górze, czy na dole. Koncentruję się na naszej drużynie, koncentruję się na treningach, na naszych wynikach i to jest najważniejsze.
Na pewno koncentrujesz się też na sobie, jak, jak ty się według siebie prezentujesz, jak to wygląda?
No sądzę, że od początku rundy ta forma zwyżkuje, także jest coraz lepiej. Ostatnie mecze pokazały, że jest e, przyzwoicie i czuję, że będzie jeszcze lepiej.
Marcin, przed wami mecz z G K P Gorzów Wielkopolski. Jakie nastroje przed tym spotkaniem?
Nastroje na pewno przed meczem są bardzo dobre, bo mimo że mieliśmy pauzę e, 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 dwutygodniową, to jesteśmy dobrze przygotowani i jesteśmy na fali, więc na pewno jesteśmy w dobrej formie i, i pokażemy to w jutrzejszym meczu.
Przez, w ostatnim tygodniu troszeczkę lżej trenowałeś. Jak się teraz już czujesz? Jesteś w stu procentach gotowy do, do meczu?
Tak, tak, akurat y, y, ten ból, który miałem w kolanie, y, już, już go nie ma, więc na pewno jestem przygotowany na sto procent na to spotkanie. Cały tydzień trenowałem, więc mam nadzieję, że ta, że ta forma będzie wysoka i, i wpiszę się jutro na, na listę strzelców.